Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem, jak zaprojektować miejsce parkingowe. Zapraszam na intro i do merytorycznej części odcinka. Zacznijmy od tego, jakie w ogóle nas dotyczą przepisy, jeżeli chodzi o projektowanie miejsc parkingowych dla samochodów osobowych. Podstawowa sprawa to warunki techniczne. I możemy tutaj w pierwszej kolejności powiedzieć o wymiarach miejsc postojowych. Takie podstawowe miejsce postojowe to 2,5 metra szerokości na 5 metrów długości. Musicie mi wybaczyć za trochę niewyraźne pisanie, rysowanie, ponieważ piszę palcem. I tutaj mówimy o miejscu, które jest po prostu prostopadłe do jezdni. Jak będzie sprawa wyglądała, jeżeli mamy miejsce parkingowe, które jest równoległe do naszej jezdni? Tutaj będzie już 3,60 szerokości i 6 metrów długości takiego miejsca parkingowego. Natomiast możemy je zwęzić do 2,5 metra szerokości w tym miejscu, jeżeli mamy chodnik lub jakiś ciąg pieszojezdny. Tutaj po prostu chodzi, żeby otwierając drzwi na jezdnię, po prostu ich nie otwierać na tą jezdnię. Jak będzie wyglądała kwestia miejsc dla niepełnosprawnych? One są przecież zdecydowanie większe. A więc warunki techniczne mówią tutaj jasno, że miejsce dla niepełnosprawnych musi mieć 3,60 szerokości i 5 metrów długości, ale znowu, jeżeli mamy to miejsce prostopadłe. Przy miejscu równoległym to jest znowu 3,60 szerokości, natomiast jeżeli chodzi o długość, to jest to już 6 metrów. Jeszcze możemy powiedzieć o takim zapisie, którego już nie ma w warunkach technicznych, natomiast całkiem, już jakiś tam czas temu mieliśmy miejsca, które miały 2,30 na 5 metrów, więc jeżeli spotkacie w jakimś hipermarkecie dosyć wąskie miejsca, no to one są właśnie zaprojektowane jeszcze na tych starych warunkach technicznych, które pozwalały po prostu projektować tak wąskie miejsca, ale w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszych gabarytach samochodów, jest to po prostu istny dramat. Kolejną rzeczą, którą znajdziemy w warunkach technicznych, są odległości miejsc parkingowych od okien. Nie będę tutaj przytaczał może dokładnych i wszystkich zapisów, ponieważ te szczegółowe zapisy właśnie znajdziecie sobie w warunkach technicznych, więc nie ma to najmniejszego sensu. Tam też są opisane, jakich rodzajów budynków te zapisy dotyczą.
Natomiast tak dla przykładu możemy sobie powiedzieć, że jeżeli mamy taką grupę miejsc parkingowych, która jest na przykład do 10 miejsc postojowych, to odległość od takiego budynku mieszkalnego, który ma na przykład tutaj okno, bo jest, co ważne, to jest odległość do okien budynku, to musi być minimum 7 metrów. I jeszcze w obowiązujących w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, warunkach technicznych, wytrychem do zbliżenia się do budynku jest miejsce dla niepełnosprawnych, ponieważ ono nie ma w przepisach zdefiniowanej odległości. Je możemy po prostu do takiego okna budynku po prostu zbliżyć. Natomiast w zaktualizowanych warunkach będzie to wyglądało zupełnie inaczej. Tutaj możecie sobie kliknąć w odcinek, który zrobiłem właśnie na temat zmian w warunkach technicznych. Tam znacznie bardziej szczegółowo tłumaczę to zagadnienie, co tam się w nim właśnie zmienia, jeżeli chodzi właśnie o te miejsca dla niepełnosprawnych i zbliżanie ich do okien. I tutaj jeszcze warto wspomnieć, jeżeli chodzi o domy jednorodzinne, to dla domów jednorodzinnych, jeżeli projektujemy do dwóch miejsc parkingowych, to też nas nie dotyczą po prostu te odległości i te zapisy właśnie w tych warunkach technicznych, jeżeli chodzi właśnie o odległości od okien budynków. Kolejną bardzo istotną kwestią to jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i warunki zabudowy. W tych dokumentach znajdziemy zapisy dotyczące tego, ile musimy zapewnić miejsc parkingowych dla naszej inwestycji. I dla budynków mieszkalnych po prostu określa się współczynnik dla lokalu mieszkalnego. Czyli po prostu to będzie określony współczynnik typu jedno miejsce, może 1, 1 trzecia, półtorej, może nawet dwa miejsca postojowe na każdy jeden lokal mieszkalny. No i teraz w zależności ile na tej naszej inwestycji będziemy mieli lokali inwestycyjnych, musimy tą wartość po prostu pomnożyć przez ten współczynnik i teraz będziemy wiedzieć, jaką minimalną ilość miejsc parkingowych musimy po prostu zaprojektować. I podobnie też wygląda kwestia, jeżeli chodzi o lokale usługowe. Tutaj też się określa taki współczynnik, natomiast różnica jest taka, że nie określamy go do ilości tych lokali, natomiast określamy po prostu do ich powierzchni, czyli najczęściej zapis, który można spotkać właśnie w WZ czy w MPZP, to będzie, że do każdych 100 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej musimy zapewnić po prostu daną ilość miejsc postojowych. I tak w dużym skrócie brzmią przepisy, jeżeli chodzi o miejsca parkingowe. Natomiast jak wiemy doskonale, jak to jest z przepisami, one nie nadążają za rzeczywistością. Dla przykładu sprawdziłem sobie wymiary kilku samochodów.
I na przykład taki Volkswagen Passat to jest obecnie 185 cm szerokości na, uwaga, 4,90 długości. Taki Golf dla porównania, ale w zwykłym jakimś tam hatchbacku 180 cm szerokości, no on będzie już znacznie krótszy, na 4,30 długości. Ale takie BMW X7, no to jest już 2 metry szerokości na, uwaga, 5,18 długości. I jeszcze na przykład S-klasa 195 cm szerokości na 5,17 długości lub w wersji przedłużonej aż 5,30. No i nasze podstawowe miejsce do parkowania według przepisów to jest 2,5 metra na 5 metrów. No i sami widzicie, jak to wygląda do rzeczywistości, tak? No, przepisy ewidentnie tutaj po prostu nie nadążają za współczesną motoryzacją. A jak chcemy komfortowo wejść do naszego samochodu, no to potrzebujemy około 60 cm przestrzeni, tak, wolnej, żeby otworzyć drzwi i komfortowo właśnie wsiąść. Nie wspominając już w momencie, kiedy chcemy na przykład zapakować dzieci w jakieś foteliki, tak, czy wrzucić jakieś graty do naszego samochodu. Więc no, tutaj prosto licząc, jeżeli nasze auta obecnie praktycznie mają szerokość no, niecałych 2 metrów, tak, albo już dążą do tych 2 metrów, no to jeżeli mamy miejsce w przepisach o szerokości 2,5 metra szerokości, no to ten wymiar wcale nie jest szałowy. Oczywiście, jeżeli obok naszego miejsca parkingowego jest sąsiadujące miejsce parkingowe, no to możemy troszkę wziąć tej przestrzeni z tego właśnie miejsca sąsiedniego. Oczywiście, o ile ono w ogóle jest i jeszcze pod warunkiem tego, jeżeli osoba parkująca na tym miejscu zaparkowała, no powiedzmy równo idealnie na samym środku tego miejsca, a wiemy, jak w rzeczywistości to potrafi wyglądać. A więc w projektach inwestycyjnych nie liczyłbym na zbyt wiele. Tam z reguły będzie się dalej projektować tak, jak do tej pory się projektowało, czyli możliwie najmniejsze miejsca parkingowe na takie, jakie pozwalają obecne przepisy. Chociaż w galeriach handlowych, takich w miarę świeżych, dosyć nowych budynkach, udało mi się spotkać też miejsca dla rodzin z małymi dziećmi. I te miejsca faktycznie były rozmiarów miejsca dla osób niepełnosprawnych, więc to też fajny taki ukłon niektórych inwestorów właśnie, którzy zauważyli ten problem i postanowili coś z nim zrobić. Natomiast jeżeli projektujecie miejsce parkingowe dla siebie prywatnie, no to tutaj nie warto trzymać się tych minimalnych parametrów miejsca parkingowego, tylko po prostu je zaprojektować odpowiednio większe. Więc jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że nasze auta mają teraz około 2 metry szerokości albo no niewiele mniej, a z każdej strony chcemy mieć w miarę komfortowe przejście, czyli po te 60 cm minimum, no to daje nam już szerokość 3 metrów 20 cm. No a jeżeli chcemy mieć faktycznie komfortowo, no to to miejsce na 3,60 no wydaje się całkiem sensownym rozwiązaniem. A na długość? No to niektóre auta już mają obecnie 5 metrów albo i więcej. A weźmy jeszcze pod uwagę, że czasami fajnie za tym autem przejść, otworzyć bagażnik, coś z niego wyciągnąć, więc no tutaj taki wymiar wydaje się na 6 metrów długości takiego miejsca postojowego wręcz wskazany. I tutaj stawiam kropkę, jeżeli chodzi o miejsca parkingowe i to, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie lajka pod tym materiałem. Jeżeli macie jakieś pytania albo sugestie i chcielibyście się jeszcze czegoś dowiedzieć o miejscach parkingowych, to zapraszam do sekcji komentarzy. Zapraszam również do subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.